Nie, jak nie dałem, to przepraszam. Oczywiście lecimy wszystko zgodnie z naszym planem. Nasz plan jest znowu Legend Japan, mój.
さあ、始めよう。
Teraz trzecia kolejna drużyna od góry, od lewej strony. Właśnie ta, która była z niebieskim logiem.
チームの設定 をし よう。
Jeśli chodzi o formację, jest właśnie bez znaczenia. Przepraszam was, ale taka nie sytuacja z formacją. Szczególnie napastnicy. Ale tak źle powiem. Nie jest źle. Nie jest źle. Cóż, zobaczymy. Nie wiem, kto ma jakie techniki, czy ty jesteś strzelcem, czy ty jesteś strzelcem. W ogóle tutaj wszyscy są... Każdy z nich strzelać, to jest... Ja nie wiem, tak każdego, ale tutaj wygląda tak, że połowa ma z nich awatary do ataku, więc... Dobra, przejdźmy dalej. Sprawa wygląda tak, że w poprzednim materiale mówiłem wam, że ulepszę te zawodników. Zobaczcie mnie za to, bardzo przepraszam, ale w dzisiejszym odcinku skupiłem się po prostu na zmasakrowanie tej drużyny.
試合 開始だ。
No może nie wiem, ile Endo wytrzyma, nie wiem, jakie techniki na niego działają, wiemy na niego wiatr, na techniki wiatru, więc wszystkie awatary z wiatrem
さあ試合開始だ。どちら も負けられない試合だ。焼き そ ばのヘラをマイクに持ち替えた八島陽介がお送りします。
staram się daliśmy od żeby nie brać. Nie chcę, żebyście memy później.
俺たちの競技その身で知れ。両者互角 の戦いだ。
O, fajnie. Dobra, to wiecie co? Największy problem to chyba strzelanie mi bramek, bo jednak mają dość... O, właśnie liczyłem na to. Dobrze, świetnie, udało się. Liczyłem na to, że ich zmasakrujemy technik połączonymi, więc liczę na to, że strzeli bramkę dzięki temu.
一気に攻 め上がっていく。
Dobra, panowie.
面白くなってきたな。
Przejdziemy. Szybkie szczęście redukują to poza tym, że są awatary, no to jeszcze mają dzięki temu techniki dość potężne i są dość fizycznie zrobieni. Dobra, już nie będziecie słyszeć tak mocno tego. Liczę na to, że mnie teraz jako tako słychać. Jakby nie, no to i tak wrzucę wam ten materiał, obiecuję. Nie będę. Zobaczmy, czy to wyjdzie. Dam radę. Chyba. Staramy się jak najbardziej tutaj zmasakrować. Nie można pozwolić strzelom zmęczonych. Dobra, to jest tylko maksimum fale. Na szczęście ogień przeciwko ogniu, więc powinien dać. Dobra, proszę, pomóżcie mi radę to obronić. Liczę na ciebie, kolego. Może jesteś ulepszony, może nie jesteś wymaksowany, ale wierzę w ciebie. Daj z siebie wszystko. Proszę cię. Naprawdę proszę. Udało się. Bramka. O, tutaj wykończę. Będziemy liczyć na to, że po prostu będzie awatarami te. Powinno się dać radę. Powinni się na tyle zmęczyć, żeby strzelić im bramkę w jakiś sposób. Na to, że trzymał jak najdłużej poziom i w naszej bramce się to zrobi. Zastanawiam się, troszeczkę. Musiałem niestety. Nie wiem, co to w ogóle za technika. Aha, to jest to. Niedobrze. To może nie wejść. W ogóle to jest technika i on nie powinien. Dobrze użyłem. Jeśli on tego nawet obroni, to i tak zajdą mu te boosty. Do to, żeby weszły im te boosty w obie strony. Jesteś jak seryjny. Dobra, strzelać. O! Nawet nie próbuj. Lecimy dalej. Patrzmy sobie. Dobra. No niestety tutaj jest królewski pingwin numer 7, niestety. Tylko wyłącznie to. Będziemy strzelać po każdą techniką, jaką mamy do dyspozycji, może coś wejdzie. No, nasz bramkarz ma chyba technikę do ataku, z tego co się nie da. Ale on będzie to bronił, co nie? Czego wymęczyć. Wiadomo, że strzelanie technikami niskiego poziomu i stopnia jest realne tutaj, ale no na tym rzecz polega, żeby wygrał poprzez strzelanie niskimi technikami, bo da się tak zrobić, prawda? Ale to może się wydarzyć. Dobra, czy ty możesz strzelać?
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
Dobra, strzelamy. Musimy wymęczyć po prostu ich markę. Znowu kogo 5-7. Dobra, czy ktoś to dobije, moi drodzy? Musiał tak stać. No niestety, ale na szczęście Jack stracił energię. Tego to nie pobijemy, nawet boską rękę trochę. Więc nie ma problemu. Niestety.
見事に止めた。
Czegoś. Tak, dobra. Oj! Dobra, zjechałeś mnie, ale na szczęście straciłeś swoją moc. O to chodziło. Pewnie masz killa slajda coś tam.
ラウンドスパー
No, coś w tym stylu. Nie wiem, Sparku czy Looking to jest Axel, więc w ogóle to nie jego żywioły. On żywioł. Patrz.
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
Dobrze. Staramy się strzelić tym. Oj, oj.
まだまだだね。両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
Nie. Kurde.
さあ前半終了目前。
Teraz nie mają zbytnio obrońców.
悪いが一歩も引く気はない。
Kończymy to. Teraz jesteś mój, Endu. Obroń to, cwaniaczku. Dobra, oddalam mikrofon to, żeby to było sobie słychać. Pełna moc, mój drogi kolega. Pełna moc. Liczę na to, że w końcu coś wejdzie. Ty cwaniaku, próbujesz się obronić. W końcu wejdzie jakiś awatar wejdzie. Nawet dwa zwierzę, moi drodzy. Dobra, strzelamy. Męczmy tego Endo. W końcu da radę wejść. Zobaczcie, ile oni mają energii. To na pewno wejdzie w końcu któryś strzał. Męczymy go. Może być niepokonany do czasu. W końcu nie będę mieć swojej mocy. On pewnie ma boosta w to strzelają, żeby no. Ale nie powinno być tak, że nie da rady strzelić. Bo to niemożliwe. Z tego powodu. O, o, o. Nie. Miałem wrażenie. Miałem plana, moi drodzy. Dobrze, udało się. Gdyby to się nie udało, to pewnie by obronił. Ale na szczęście udało się.
おっと止められない。
Pełna moc. Będę się bawił w to. Musi się udać. Pełna moc, kolego. Pełna moc. Spalisz teraz. Proszę.
キーパーシュート。さあロスタイムに入った。
Strzelamy sobie stąd. Dobra. I czy tym można dobić, tak ciekawość? Można dobić. Jeśli można dobić, to strzelać, nie ma problemu.
ものすごい威力だ。
Teraz boska ręka, w końcu niepokonana boska ręka teraz, bo wcześniej była boska ręka V, później młody gniewu, a teraz jeszcze boska ręka. No proszę, wszystkie techniki w końcu jedną. To kiedyś będzie problem. Dobra, koniec. Dobra. Niemożliwe. A. Gdybym miał awatara, to zmiażdżył. Siłę.
ディフェンスを突破した。
Na razie nie ma. Dobra, zobaczymy jakiś jeszcze strzał sensowny, żeby dał radę boskiej ręce V. Nie będę musiał 7 strzałów, a nie 5. Na razie jest dobrze, zobaczymy, który z... A nie jeszcze 5. A nie. O, zapomniałem o tym koledze. Koniec. <laughs> Jeszcze strzelać ty. Ty. A! Się nie zmienia.
さあ後半戦開始だ。
Wysyłać
未だ両チーム無得点。
legend. Wiemy, że atakować bo... Dobra, to nie wejdzie no. Kubuki. Myślisz, że Eternal Blizzardem da radę wejść? Nie no, co ty, nie. Teraz się nie pogrążę. Patrz, to jest pełna moc. King Fire. Heh.
キーパー見事に止めた。
Co? Ciaczku? Dobra, na razie. Jaśnie was teraz. Będę ich męczył aż do czasów, w którym w końcu dam radę się przebić, bo tylko tak to widzę.
ディフェンスを突破した。
Dobrze. Dobra, strzelamy stąd. Oni mają boosta, więc musimy im zredukować go do zera w tym czasie. Dobra, staramy się. Ten Poseidon jest i tak słabym strzałem. Serio był słabym. Nie był jakiś silny, więc nie rozumiem, po co. O, blokować będzie, niedobrze. Niedobrze, nie liczyłem na to, że już. Kurde. Dało radę przejść. Obronisz to oczywiście, ale zredukowałem wam moc. To jest granie idealne.
シュート
No nie wiem, zredukować.
行くぜ。
Niedobrze.
Dobra. W końcu lecimy. Teraz Endu, obroń to. Jeszcze jeden zawodnik nam został z awatarem poza tobą jeszcze. Zobaczymy, czy któremu się uda. Poza nim? Nie liczę na te możliwości. A właśnie, zwykły graczu, mój drogi. Ja się na ciebie nie obraziłem, ja po prostu byłem akurat w innym... Ale spokojnie, nie martw się, nie uraziłeś mnie w żaden sposób. Propos wszystkich komentarzy postaram się wam odpowiedzieć jak najszybciej. Chodź. Chodź. Fire Tornado versus... O! Bakun. Dobra. Taki atak nie przebije się przez Króla Ognia. Przynajmniej nie sądzę. King Fire. O, walczysz o... Oj, oj. Nie. Dobra. Strzelał. Nie wejdzie, mówię wam. Nie wejdzie, nie skończymy tego. Dobra, strzelimy sobie stąd, bo on już nie ma zamiaru zaczekać. Tego Najtanka jest wymagającym przeciwnikiem. Więc nie będę ryzykował. Że nie mam testować. Wow, boską rękę. Może w końcu wejdzie. Drodzy, powiem wam tak. Sytuacja wygląda w następujący sposób, że jak tego i taki jakby w jakiś normalny sposób. Nie, dobra. Mają 1-0. Niedobrze, mają 1-0. Szkoda. Niestety ostatnia zabójcza formacja zmiażdży tę linię po prostu. Dobra. Mogę to wziąć, ale i tak. Obroni to. Gdyby był wymaksowany, to to bronił, ale tak to wejdzie. O. Ile mocy jeszcze to po prostu jest masakra. Zdarzam się. Ale nie powiedział to po... Chcę sprawdzić tego. O, użyjmy kolegi. Dobra, strzelamy stąd, bo Nathan jeszcze się odpali. Co ty masz za technikę? A. Serio? Ja myślałem, że ty masz co innego. A czy ty przypadkiem nie ukradłeś komuś techniki? Mi się tak wydaje, że on ukradł komuś technikę. Ale nie jestem pewny. Endou Mamoru, boska ręka V. Powiem wam tak, sprawa wygląda w następujący sposób. W następnym odcinku pojawi się kolejna drużyna, która będzie przeciwstawiać w jakimś tutaj. Ale poza tym Staram się. Ja nie wiem, jak na nas. No nie dam rady pewnie zrobić tego, ale przynajmniej będę starał się dwa odcinki albo trzy odcinki. Doda. Na aktualnym poziomie widać, że bez ulepszenia nie są, więc to nie jest jak typowy przykład. Chociaż jak kupuję postać, to mam wam pokazać to, co macie na początku, a nie na końcu, bo wiadomo, że na końcu będzie mocniejszy. Postaram się później w dalszych drużynach pokazywać wam ulepszonych graczy już na maksa, a tutaj jeszcze tego nie robię, bo bez sensu. No nie dobra. Kurde, maksimum fire. Niedobrze. Zobaczymy, co jest lepsze, maksymalny płomień czy król ognia. Jestem tego ciekaw. W sumie. Taki niski odległość. 60. Zobaczmy różnicę. Aha. Tak sprawa wygląda. Oni są na tyle potężni, musiałbym w nieskończoność, prawda? Się w ogóle czymś przebije? Dobra, chodź. Staram się przebić chociaż raz. Dobra, zabrałbym mi piłkę. To strzelimy, on to obroni i później strzelimy kolejnym. O! Wieczna technika.
バルコウィン
Technika. Tak! Tak! Tak, moi drodzy, tak! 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 Ominę to bramkę. Udało się! Tak jest! Tak! Jak widzicie, jak ja się cieszę, po prostu nie mogę w to wierzyć. I nam nie puścili kolejny. Dobra. Kurde. O! Dobra, lecimy dalej, proszę cię, wejdź. Kurde, nie. Nie, nie. Nie, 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 Jude, proszę cię, nie, nie rób tego już. <laughs> Dlaczego mi to zepsuł? Mogłem iść 2-2. 3-1. Szlag to cię. Kurde, zbystowana drużyno. Zniszczę was, kiedy użyję moich głównych zawodników. Zniszczę was. Użyję Afroniego. Jego pełnej mocy. Zniszczę was. Pokaż mi. Wam tylko taki wasz pan, bo wiadomo. To miało tyle mocy, że się tutaj wyleciał do bramki. Kurde, blade. Co ja mam z tobą zrobić, człowieku, ty? O, dobra. Wiadomo, że... Czyli jego możecie używać. On by pewnie przebił się, coś tak czuję. Bo on ma tryb powietrza, a powietrzna technika działa bardzo... Dobra, nara. Powietrzne techniki działają bardzo dobrze na tą boską rękę. Myślałem, że to jest zwykła, ale jednak to jest ziemia.
さあ後半終了目前。残り時間も
Dobra, koniec. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Chodź. Obroń to teraz. Zobacz, jak blisko, mój drogi. Mam nadzieję, że ci się to spodoba. Jeden strzał dał radę wejść, bo nie miałeś energii. Następny wejdzie dlatego, że jest zbyt potężny. <laughs>
ものすごい威力だ。
Za szybko regeneruje. Za szybko, naprawdę. Ojejejej, w ogóle jego moc dość nie jest przy po prostu każdemu awatarowi są. Dasz radę. Dałeś radę, czyli masz tego awatara. O, świetnie, cieszę się. Przebijemy. A na razie. Gościu! Czekaj. Nie znam tych technik, czy nie.
ディフェンスを突破した。
Zbytnio.
やるじゃねえか。
Dobra, zniszczmy Endu. Podejdziemy najbliżej jak się da. Awatara. Patrz, pełna moc Endu. <laughs> Dobrze, zniszczmy. Zniszczmy endou mamoru. Zniszczmy go. Pełna moc. Teraz wchodź w grę. Masz z siebie zawodniku dać wszystko, bo inaczej boską ręką. Tym sądzi, że boską ręką się... Ma dość szybką moc, ale... Ci to.
決まった。
No i mam o wiele lepszy wynik niż poprzedni. To może w następnym meczu się uda to wygrać, bo się nie uda.
稲妻レジェンドジャパ ン のキックオフで 試合 再開。
W następnym meczu żebym naprawdę łatwiutko.
さあどう攻撃を組み立てるのか。
Staram się to wybić.
残すはラストタイムだけだ。
Dobra. No nie. Ja pitole. Nie, nie mogę, nie. Prime Legenda, nie. <laughs> Dlaczego oni mają tą technikę? To jest zbyt OP. Naprawdę technika? Kurde. Naprawdę zbyt. Bronię tego. Daj z siebie wszystko, Prime. Masz przekroczyć swoje granice, przekroczyć swoje możliwości, dawaj.
ゴール。
Siły.
この調子でいくぞ。
Nie widzę tego w dobrych oczach.
さあキックオフで試合再開だ。
Różnica nie jest nasz. Dobra, strzelamy już stąd. Dobrze. No bo to jest jedyny zawodnik, który prawdopodobnie by sobie dał radę z jego ręką na tym poziomie, więc polecam tego kolegę kupować. Jeszcze powiem, jak się nazywa. I go kupujcie, na pewno bo on będzie w stanie się przebić.
出た、必殺シュ ートだ。
Dość potężny strzał, no patrzcie, on nawet z tak daleka bierze pełną moc. Normalnie by użył boskiej ręki, albo a tak to, bo nie, komputer to on by to przebił na spokojnie, dlatego tak wygląda.
こ こで試合終了。
No, 2-4, nic wam nie powiem więcej, no nie dało się tego wygrać po prostu.
稲妻レジェンドジャパン最後 まで実況 は八島陽介でした。
Przynajmniej ziemię.
間がいい調子だったな。
Ojej, przepraszam was, naprawdę. Wow. Ten kolega dostał awans, no nie wierzę. Dobrze, bo nawet nie wiedziałem, że tutaj jak wchodzi do tych zawodników. Miałem. Trochę. Ciekawi mnie to. Dobra, 2 do 4, no. Dobrze, nieźle. Darmowa. Teraz wam pokażę. Bo ten zawodnik przebić Marka Evansa jest to, moi drodzy, zapchód. Powinien się chować. On powinien być w stanie pokonać tą jego rękę. A w następnym odcinku niestety zagram drużynę, która prawdopodobnie nie ma żadnych szans z tą Legend Japan, bo ta drużyna ma jedynie Termę, który będzie miał boosty. Co myślę, że użyjemy naszego aktualnego Termy, bo to będzie już, bo dadzą radę. Jeśli odcineczek się spodobał, pamiętajcie o tym, łapkę dać w górę. Pamiętajcie, że subskrypcję i dzwoneczek, żeby oglądać wszystkie na bieżąco oraz do końca. Do zobaczenia, żegnam się z wami i życzę dobranoc wszystkim.